Dzień dobry.
Cześć, cześć.
Hej.
Moi drodzy, rozsiądźcie się wygodnie, bo dzisiaj reklamy, część druga.
No co będzie? Zakazane?
Zakazane?
<laughs> Zakazany owoc!
Zasady.
<laughs>
Ciągle chodzi mi nad głową. Wszystko działa? Wszystko działa chyba, nie?
No, bo ostatnio byliśmy mistrzami w tych reklamach, nie?
Bardzo. Tam widziałem po komentarzach, że ktoś 5.
Tak, też widziałem.
Widziałeś?
Mhm.
Kłamał. <laughs> Zobaczymy, ile się uda.
Nie, no tam jedno z Mercedesa można było odgadnąć, ale tylko po tej czcionce, nic po niczym więcej.
Dokładnie. Także dzisiaj mamy też przygotowane reklamy. To co? Zasady znane. Widzimy reklamę, musimy wydedukować, zgaść, zgadnąć. <laughs> Ja to lubię tak zgaść, zgadnąć. Co to jest za reklama?
Tak, czego? No, czego?
Czego? Czego?
Mówimy o produkcie.
O produkcie?
Lub marka.
Ale mały sprzeciw, bo w poprzednim teleturnieju, dzięki widzowie, bo to dzięki wam, napisałem Fanta, napój, zaliczone. Widziałeś komentarz?
Nie, nie, nie.
Powinien być remis.
A co to była reklama Fanty?
Nie, w sensie była reklama wody, tego Eviana.
Nie, bo ja ci zaliczyłem.
Łukasz powiedział, że Fanta i my tego nie zaczęliśmy. A jak było T-Mobile, napisałeś tam ADBL, nie ADBL, to ATBT.
ATB? A właśnie...
AT, AT, ATT. To jest sieć. Ale to ja miałem tylko jeden punkt przecież i tak, i tak.
Łukasz podjął decyzję, że dostajesz drugi punkt.
Tak.
Po co mi dałeś?
Więc ja ręce, to była
<laughs> Nie, ja zdobyłem jeden tylko z tego Mercedesa. Mi się cały czas wydaje, że ja tylko to dobrze powiedziałem.
No dobra. Grom to super zabawa.
No jedźmy.
Zaczynamy?
Tak.
To zaczynamy.
Jeżeli będzie reklama, która nie jest nie reklamą produktu, to wam powiem, jak coś, bo mamy dwie, które nie są reklamami produktów, tylko organizacji powiedzmy.
Okej.
I to jest jedna z nich.
What do you want to get? Ice cream. Chocolate? Yeah. Let's go, honey.
Okay. Ja pierdziu. Dobre.
Takie kurde dziwne.
Wszystko i nic znowu, nie?
Wszystko i nic. Nie, no, jak dla mnie to może być wszystko, no ale jak od samego początku już miałem pewien traf, co to może być.
No.
Nie wiem, co to jest. Nie, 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 że wiem, tak jak w przypadku poprzedniego, nie wiem, ale mam taką jakby swoją wizję, co to.
Dajemy ogólną kategorię, czy doprecyzuję? Telefon ci dzwoni. Tu odbierz, bo to paleta.
Nie trzeba. Jak dla mnie, no ja nie, w sensie mogę dać ogólne. Ogólnie napiszę, chociażbym dokładnie powiedział, coż to może być, ale nie wiem. Czy to będzie to, bo...
To jest pewna organizacja.
To jest organizacja pewna.
To nie jest produkt, to nie jest reklama produktu.
A, no to zajebiście, bo ja chciałem powiedzieć, że to są tiktaki.
Okej, o, no. Nie, no to... <laughs>
<laughs> Nie, naprawdę chciałem powiedzieć, że to są tiktaki, że ona zaraz z tą córeczką będą miały taki oddech i wszyscy odejdą, którzy ich atakowali. Taką miałem dedukcję. Organizacja?
No, to tak myślę, że tak to można nazwać.
Dobra.
Boże święty, no to mogłaby być organizacja do walki z uchodźcem, ale to trochę przegięcie.
Ja na opisówkę walę.
Organizacja, mówisz, że to jest? No to będzie organizacja...
To jest przeciw czemuś?
Nie.
Kurde mać! Ale napiszę i pokażę.
A co rozumiesz pod słowem organizacja?
No organizacja typu, nie wiem.
Typu...
UNICEF.
No na przykład. Tego typu.
Otwarte klatki.
No.
Okej, coś takiego.
No ja zostanę przy tym.
No to ja uważam, że to jest Unia Europejska.
Aha, ty tak to zrozumiałeś? O kurna.
No.
Jestem ciekaw, jak to widzowie rozgryźli.
Together, we can find a child by signing up for free wireless Amber Alerts on your cell phone.
No widzisz?
Z tego, co nam się udało dojść, to jest to coś w rodzaju niebieskiego telefonu, czyli w momencie jak się porywa ludzi, żeby zgłaszać, że
Mhm. Tak. Telefon zaufania taki, ala, coś takiego.
No coś takiego.
Kurna, mnie ta czekolada na początku zmyliła i dałem, że to jest jakaś organizacja, która, nie wiem, ludzi otyłych, w sensie, że wiesz, healthy, zdrowie, mało jedz.
Aha, no. Kumam.
Coś takiego, kurna.
A myślałem, że Unia Europejska, to ja cały czas miałem w głowie tych obcokrajowców, że atakują.
Co ty to tutaj wiatraki by były? <laughs> Jak Unia. Zielony Ład, rolnicy,
O Jezus.
Palone opony.
palone opony.
Kolejna reklama.
No.
No, czyli w tytkę na razie.
Czyli na razie w tytę.
Warto zaznaczyć, że też dzisiaj mamy część reklam wziętych od pana Jacka Tomkiewicza.
Tomkowiczek już.
Pozdrawiamy, dziękujemy.
Także dzisiaj jest troszeczkę inspiracji, że są wzięte od niego, żeby było też łatwiej i szybciej.
Dobra.
Kurwa, te jeansy to oni są tak.
Ale mają poryte te reklamy. Kurde, czemu lód?
No zaraz będzie pewnie wiatr.
Nie wiem czemu jak to oglądam, to mam banana na buzi po prostu poprzez...
続くんだろうな、こんなこと。さあな。泣いてんのか？別に。
Nie wiem, ale jest dobra. Podoba mi się ta reklama.
No i jaką masz drogę dedukcji? Co to może być?
Ja myślę, że to jest jakiś artykuł spożywczy.
A to ja nie.
A ty w jaką?
A ja idę w motoryzację, że to jest jakiś artykuł, który jest odporny na wszystkie warunki pogodowe.
No, no.
Tak bardziej bym widział. Bardziej. Ja na początku myślałem, że są wycieraczki, które zmarzą ci to, będą na to, ale Japonia, w ogóle kraje azjatyckie to też kraje głęboko związane z motoryzacją. No myślę, że motoryzacyjny produkt, ale to będzie za bardzo ogólnie, nie? Jak powiem, branża motoryzacyjna.
Troszkę.
Troszkę za ogólnie, też tak myślę.
W ogóle tą reklamę to ja kojarzę, bo też mi się gdzieś minęła na internecie ta reklama, więc jakby to nie jest gdzieś tam taka.
Tak?
No.
To dobry masz, <laughs> dobry masz algorytm.
Kurna, co to może być? Ja mam dwie w głowie.
Spożywcze?
Nie, już zmieniłem na twoje.
Aha. <laughs> Mogłem nie mówić, kurde.
<laughs> Dzięki narada.
To źle, to źle.
Nie, ale wiesz co na początku miałem? Bo oni tam skwierczyli się i tak dalej, i tak dalej. Mówię, kurna, parówki leżące na grillu, jak nic, to jest reklama parówek. Tak sobie na początku pomyślałem.
Tylko że chyba w Japonii nie je się parówek.
No nie wiem, no.
Tak mi się wydaje. W Japonii, w Azji. No ale nie, no dobra, no to ja powiem, że to są... Kurde, no nie pasuje mi to do końca, że to są opony, bo...
Okej, opony i detailing opony.
Bo ten pierwszy mi.
To nie jest motoryzacja, to od razu wam powiem.
Nie pierdzę, że spożywka.
Dachówki.
Kurna, tak jedna obok drugiej leżąca.
Kurde, ale dedukcja moja, że odporne na różne warunki pogodowe była dobra.
To było dobre, dobre, bo oni tacy ściaśnięci, walczyli o życie tu, kurna.
No. Ale nie, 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 nie.
To poświęcenie, ja pierdzieło.
Ale dlatego wiedziałem, że jak napisałem opony, to źle, no bo co ma ptasie odchody mają do opon.
Kurczę, zapomniałem o tym.
Uwaga, lecimy dalej.
Kurde, jakbym siebie pierwszy raz na siłowni widział. <laughs>
Tu jakby marka nie jest potrzebna, tu wystarczy nazwa przedmiotu, taka ogólna, pewnego przyrządu, mogę wam podpowiedzieć.
Tak, tak.
Weź powiedz to słowo.
Jakie słowo?
Dobra, ja go nie powiem teraz, dzisiaj. Nie wiesz, o co chodzi? Dobra, nieważne.
Boże, jakie to trudne?
No. <laughs>
<laughs>
Przeanalizujmy, zróbmy sobie taką burzę mózgu.
Pewnego przyrządu.
My na widzów.
Pewnego przyrządu.
Dwóch gości muskularnych
Nie no, to, że on weźmie jakimś chwytakiem, to by było za proste, bo to jest nonsensowne. To aż tak proste reklamy chyba nie. Chyba że to jest taki jakiś...
do zbierania śmieci?
No coś takiego, no bo to no tak, żeby on się nie... No w tej reklamie chodzi o to, żeby on się nie schylał.
Nie schylał.
A jeżeli ma się nie schylać, no to potrzebuje... A może to jest reklama tego? Nie, to za mocne.
Pamiętaj, że to są takie mocne reklamy.
No panowie, tik-tak, tik-tak.
No to jeżeli to jest mocna reklama, no to to może być to. Dawaj.
Kurna, ale aż tak mocne?
To już bardziej.
No, Łuki, jaka jest twoja odpowiedź?
Czas nagli.
No ja rozumiem.
Zakazany owoc dumnie krąży mi nad głową.
Nie pomagasz mi teraz. Nie pomagasz.
Już jest po czasie! Dawaj! Musimy jakiś... Trzeba kupić taką kurde gigantyczną klepsydrę i postawić na środku i koniec.
No.
Żel do kąpania.
Kompania.
Proteza.
Proteza, okej.
No żenujące, nie!
Ja cię...
No to proteza!
Jaka proteza?
Jaka proteza?
No Boże, no mówiłem to!
Już nie przeginaj!
Ja pierdylek jestem zamuleniec, no! <laughs> Jeszcze rzucił! No co za matą! Czemu ja nie wierzę w... Szukam gdzieś po jakiś kurna...
A ja już tak się pilnowałem, żeby się zacząć śmiać, a ty gadasz o tym taki wysięgnik.
No ale miałeś dobry poker face.
No bo to, no...
No to było za łatwe, aż takie za bardzo oczywiste.
No nic teraz nie gadam.
A wkurzył się.
No nie, no kurczę, pieczone. Dobra, nic nie mówię, ja siedzę cicho i oglądam.
Ale rozwala mi to mózg.
W podskokach poprzez las do babci śpieszy kapturek, uśmiecha się cały czas do słonka i do chmurek. Czerwony kapturek, wesoły kapturek, pozdrawia cały świat.
No dobra, nie umiem opowiadać bajek.
Coś tego lektora skądś kojarzę.
To taki bajkowy lektor bardzo.
No dobra, nie umiem opowiadać bajek. Ale za to mamy... I tu pewnie powie, co to jest.
Czerwony kapturek, czerwony kapturek.
Mhm. Co to może być?
Kurde, nie no, od patrzenia na Przemka to nie wymyślę, co to jest.
Czerwony kapturek.
Kontekstowo. Idzie sobie przez las. W ogóle kiedyś była taka gra, Brotherhood, która była zrobiona też podklatkowo, tak jak to, z plasteliny. Jeszcze taki gościu, ten kto kojarzy i grał w Brotherhooda, to chyba tak się grałeś w to kiedyś? Zajebiste to było.
Podpaski.
Podpaski i...
Dobre! Ja pomyślałem catering.
U nas 3 grosze to zawsze 3 grosze.
Heja.
Heja.
Ale kojarzyłem tego lektora. Kojarzyłem tego lektora i nie wpadłem na to. A dlaczego chciałem powiedzieć podpaski? Chciałem powiedzieć dlatego podpaski,
To jest kolor?
Bo czerwony kapturek?
bo czerwony kapturek.
Dobre skojarzenie. Tu gratuluję za wyczucie. No nie wpadłbym na to. Rzeczywiście. No dobra. No idziemy jak burza, powiem ci, kurna.
No. Barilla. Się nie śmiej, bo znowu będzie to, to cię zabije chyba. Mhm.
To jest marki jakiejś?
To jest marka.
Marka.
Marka. Globalna. Która nawet była chyba w zeszłym roku w tym rankingu top 100 marek globalnych, jeśli chodzi tam o przychody i tak dalej.
To chyba to rzeczywiście może być to Barilla.
Nie, to nie ma Berlinu, to jest największy.
Ale oni aż takich pogiętych reklam nie mają, bo oni Rogera nawet angażowali, no to wątpię, żeby coś takiego razem z nim.
No właśnie, ale to jest taka znana marka, znana?
Oj, bardzo.
I ona sobie na coś takiego pozwoliła. Nie no, ogólnie koncept laska, kurna, no tak się podlizywała do niego.
Mhm.
Nawet można by było znaleźć tę markę u nas w firmie, ale to nie jestem pewny.
Mhm. Makaron, czyli Włochy. Włoski koncern. No średnio taki jakiś, żeby robił coś takiego.
Kurczę. Musimy coś zmienić, stary, bo będzie remis, jakąś podpowiedź chociaż.
Panowie?
Albo dobra, może od następnego, no.
No nie, no to przecież 1-0 to tam dopiero było to.
Gdzie? Jakie 0-0 jest cały czas.
0-0, ale 1-0 w poprzednim, że tylko jedną reklamę tak naprawdę udało się.
No.
No kurde, dobra, powiem to, ale nie wiem w sumie czemu. Ja powiem, że to jest Nike.
Nike. Obuwie Adidas Nike, okej.
A to jest New Balance.
No.
Ikea?
No.
No chodzi, że szafka na buty, że wiesz, but się wala pod podłodze, a powinien być w szafce i możesz kupić tą szafkę. Okej.
Aha, aha, aha.
Tak ja to obstawiam, że to jest taki koncept.
Jestem w szoku.
Ajajaj. No to nie, no to zupełnie odpłynąłem. Poszedłem zupełnie w stronę.
Znaczy, to oni odpłynęli, Dymit, kurna, no miejmy szacunek.
No ale no nie, kompletnie.
Reklama dobra, no.
Reklama dobra, bo nie skojarzę. No nie, no to. No nie, bez komentarza, kurde, ale to już jest olbrzymia pomyłka, no bo to buty daliśmy, a to tak naprawdę marka
No, bez komentarza. <laughs> Bez komentarza.
Meblarska.
No, ale wcześniej rozmawiałeś o tym, że chwytak, kurna, i poszliśmy w co innego.
meblarska, nie? No.
集中力。ガシンガシンガシン。授業続けま
Kampanii czy...
Fajna kampania, co nie?
Ale chodzi ci na napisać czego kampanii, w sensie, że co, na przykład kredek? O to ci chodzi?
Na przykład.
No to ja kampanię bym napisał
Żeby też za 5.
W szacunku do...
szacunku do drugiego, bo to są Azjaci, a kredy są białe i do innych ras.
No.
O kurde, mocne.
Taka jest. No taka jest moja dedukcja.
Stop smoking.
授業続けませんか。飲まなきゃ。
牛乳に相談。
What?
<laughs> Ajajajajajajaj.
Jak mi któryś z was, drodzy widzowie, napisze, że zgadł wszystkie,
A pewnie
to totalny brak szacunku.
widzowie od pana Jacka coś będą wiedzieli.
No myślę, że tak. Ten Jacek Tomkowicz. RMF FM. Słucham rano, pozdrawiam.
Tu was nie będę molestował o markę, tylko jak prześlij mi taki ogólny produkt, to okej. To są wycięte fragmenty z filmu kobieta. Dodane.
Trouble.
It's hard to be an eco warrior.
Kurna, ale dobrze zrobiona reklama w ogóle.
W ogóle ja na początku wręcz byłem pewny jednego. Ale to nie będzie to, bo ty powiedziałeś, że nie chcesz marki, tak?
No bo markę będzie ciężko zgadnąć, jeżeli...
Tak? No to mogę wam powiedzieć od razu, jak tak mówisz, że to nie, to wiem, DHL.
No, jaką markę?
Że kurier wszędzie dostarczy paczkę.
Nie.
No. I jeszcze po kurtce na początku, bo ta pierwsza babeczka miała kurtkę żółto-czerwoną. Idealnie tak jak ma DHL. A to już wiedziałem, że nie, bo po tym, co powiedziałeś. Jakbyś tego nie powiedział, to bym napisał DHL. Oj, chyba dobrze poszedłem.
Chociaż... Ale, no właśnie tak bardzo jedno mi gra tam i...
Maść na stłuczenia.
Maść na stłuczenia.
Ja, lodówka, zamrażarka.
Lodówka, zamrażarka. Bez
To jest reklama opon. No. Już później się domyśliłem. Ona w ogóle powiedziała, it's hard to be a eco warrior.
Podoba mi się ta reklama. Przemawia ona do mnie. To Kia, tak?
Yeah.
Kia.
No ale tutaj to... Zawsze wiem, o co, jaki jest przekaz, a nie mogę ten...
Osadzić produktu.
Tak, bo wiedziałem, że tutaj znowu chodzi o to, że w różnych warunkach atmosferycznych. To było idealnie do domyślenia, bo to masz las, czyli deszcz, później woda, to...
No ja poszedłem.
A ja myślałem, że lodówka, że produkt nie zepsuje się w żadnych warunkach.
Ja sugerowałem się prostotą. Po prostu to, że ona cały czas w pierdziel dostała na każdym z etapów. I tu się uderzyła o statek, o drzewo, gdzieś spadła, dlatego ta maść.
No, no, no.
A myślałem na początku ubezpieczenia. Zabezpiecz swoje życie przed wyjazdem, coś takiego.
Okej, no też nie głupie. Też nie głupi koncept.
No, no, no.
To była moja pierwsza taka myśl. No dobra, jak powiedziałeś namacalny produkt, no to musiałem to zmazać i zmieniłem. No nic, no powiem to. Ale to trudne. <laughs> Lećmy dalej.
Sweetheart, don't look at me like that. It's gonna be amazing. This is a disaster. Who's the genius who puts a girl in heels on a subway grate?
Willem Dafoe?
Tak, tak. Ty dopiero teraz poznałeś?
No, to z daleka nie widziałem. I co, już koniec?
Bo dalej już nam wchodzi produkt. Bardzo popularny koncept reklamy. Tego produktu akurat. I tu bym chciał słyszeć markę w tym momencie.
Wiesz, no możesz sobie chcieć, nie?
No. <laughs> Bejk, kuźwa. Dam ci punkt za to, stary, no dobre.
Konkretną markę? Ale to znaczy, że to musi być bardzo popularna rzecz, jeżeli ty wymagasz od razu tak.
Popularna marka z popularnym konceptem reklamy.
Mhm.
To jest moim zdaniem dość duża podpowiedź.
To musi być produkt skierowany do wszystkich w takim razie. Skoro jest kobieta i mężczyzna, on jest przebrany za kobietę.
Do wszystkich?
Zdecydowanie.
Myślę, że każdy z nas miał ten produkt przynajmniej raz w rękach.
Kurczę, a wiesz co napisałem? Ale to zmarzę to. No to ja ci powiem, ale i tak zmienię, bo mówi, że jak do wszystkich.
Co napisałeś? Axe.
Pasowałoby, nie?
Pasowałoby.
Podasz mi ten mazik?
No dobra, jak już tak się chcesz bawić.
I to jest łatwe.
To jest łatwe. To jest bardzo znany produkt. 2, 1, czas.
Ja nie wiem, co to jest. Mam dziurę, nie wiem, kompletnie. Ja się poddaję.
Co napisałeś? HS?
Rozwiń.
Head and Shoulders.
Aha, nie.
Subway break. Miss Monroe, eat a Snickers. Why? You get a little cranky when you're hungry. Better? Much better. They say you'll never make the cut.
Ja dalej nie wiem, co to jest.
Jak Snickers.
Aha, no nie wiedziałem. Nie słyszałem.
Przygody nie jesteś sobą.
Ja nie jem Snickersów.
Naprawdę? Nigdy nie miałeś Snickersa w rękach?
Chyba nigdy. <laughs> Żartuję, no przecież zjadłem kilka razy.
Ja wiem, co to jest.
Tu wystarczy produkt, niekoniecznie marka, bo to, że ona jest na świecie, nie jest przypadkiem. Taka podpowiedź na wstępie.
Nie muszę marki podać?
Nie, wystarczy, że podasz jakby sposób, produkt, ogólnie produkt.
Farby.
Farby.
No. To jest reklama odkurzacza.
Mi się to rzuciło po prostu w oczy, nie? Byłem pod ogromnym wrażeniem, jak zobaczyłem tą reklamę.
A ja myślałem, że farby, że można pomalować sobie sufit i nawet diabeł ci nie przeszkodzi. <laughs>
I to było ostatnie.
No możemy sobie jeszcze jedno, bo jeszcze czas.
Nie, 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 to jest ostatnie.
Nie, nie, nie. Nie, bo to jest moment, w którym wygrywam. <laughs>
Dokładnie! <laughs> Dankeschön.
Byte. Dziękuję.
Ale dobre. Tamte mi się bardziej podobały, ale te są takie kurna już w ogóle.
To były pojechane na maksa reklamy.
Chociaż tam byłem Marlboro i tak jest moim królem.
Tak, tak, reklama Marlboro.
Smoking Kills, man.
Jak nie widzieliście poprzedniego odcinka, kiedy po raz pierwszy zgadywaliśmy, co to za reklamy, to właśnie tam reklama Marlboro była no, perfekcyjna.
Who cares? No nie no.
Także zapraszam widzów, ci co nie widzieli, do poprzedniego odcinka, a za ten odcinek i za to, że byliście do końca, dziękujemy.
Dziękuję serdecznie, wszystkiego dobrego Państwu życzymy.
I subskrybujcie, żeby wyczekiwać kolejnych takich treści. Dziękujemy bardzo, cześć!
Pa!
Pa.